Pierwszy sezon rozpoczyna się razem z naszymi narodzinami i trwa do wybuchu II wojny światowej, do 1939 roku.
A my wchodzimy w połowie szóstego odcinka, mamy 13 lat.
Tak. Tak.
Ja jestem Ania.
Ja jestem Mania.
<laughs> Jestem teraz spokojniejsza.
<laughs> Tak, a ja jestem ta żywsza i pełna energii. <laughs> Trzpiotka po prostu, powiedzmy to sobie szczerze. Naszym głównym wątkiem tak naprawdę jest trudna relacja, taki trójkąt miłosny, który tworzymy razem z poznanym w szkole Pawłem.
Tak. Tak, obie się zakochujemy w tym samym mężczyźnie i nasza relacja zaczyna się robić coraz bardziej skomplikowana.
Tak, no, ale jest to taki trochę trójkąt miłosny bez wyjścia. Właściwie wszyscy są nieszczęśliwi.
Na początku jest młodym, szczęśliwym ojcem, który się spodziewa dziecka. Bardzo szybko doznaje wielu ciosów od losu, kiedy traci bliską osobę, jeszcze w pierwszym odcinku. On po prostu się zmienia, gdzieś tam się starzeje w środku. Ma tych takich momentów kilka w ciągu całej historii i które zamykają go gdzieś. Chciałem Państwa bardzo serdecznie zaprosić do oglądania nowej produkcji 13-odcinkowej. Każdy odcinek po prawie godzina. Na podstawie książki Ałbeny Grabowskiej Stulecie Winnych. Saga rodzinna na przestrzeni lat, z historią w tle, z wieloma dramatycznymi momentami i również wesołymi. Bardzo ciekawa historia traktująca o sile rodziny.